Widzimy się już na stacji początkowej, czyli Katowice. To jestem ja i mój plecak. Tu jest Mikołaj i jego plecak. Świetnie. Witamy się już z Wiednia i musimy się ogarnąć, bo ta trasa była ciężka.
Przed Państwem ogromny dworzec w Wiedniu. O 8:30 mamy pociąg do Innsbrucka.
Oczywiście nie udałoby się nie zrobić przypału na każdej podróży i wiecie, co się okazało? <laughs> Że kupiliśmy rezerwację miejsc o miesiąc za późno i zamiast na wrzesień kupiliśmy na październik. I w sumie do Innsbrucka udało nam się przedostać, a teraz nie wiemy, co będzie z Weroną. Także trzymajcie kciuki. Pokażę Wam, w jakich warunkach jedziemy w pociągu. To jest nasza baza, to jest Mikołaj, a tu są drzwi.
Zajebista zabawa generalnie.
Fajnie.
Tak wygląda nasza biznes klasa w pociągu Eurocity z Monachium do Wenecji. Jedziemy na odcinku Innsbruck-Verona. No generalnie jest bardzo komfortowo.
Bardzo.
Tak, tutaj najnowocześniejsze siedzenie.
Proszę Państwa, pierwszy włoski posiłek dzisiaj. Pizza i focaccia.
Yes. Mamy teraz przesiadkę w Weronie, około pół godziny jeszcze nam zostało. No i umilamy sobie czas pizzunią, focaccią. Mam nadzieję, że dobrą.
Ogólnie to chyba się Wam wcześniej nie nagrałam, bez problemu udało nam się przedostać Jedynym problemem było to, że nie było miejsca, bo nawet jeden wagon nie przyjechał i ludzie, którzy mieli ogarnięte te miejsca, tych miejsc nie otrzymali. Ile łącznie dzisiaj spędziliśmy czasu w pociągu?
21 godzin.
21 godzin. Pozdrawiam. Dzień dobry, moi kochani, witam się z wami w podróży dzień drugi. Zaraz wam zrobimy room tour, bo wczoraj przyjechaliśmy bardzo późno, około 23 i byliśmy zbyt zmęczeni, żeby cokolwiek wam pokazywać. I marzyliśmy tylko o tym, żeby się wykąpać. Także zaraz wam zrobimy room tour i lecimy do Rzymu. Okej, a więc pokój wygląda tak. Tu jest lustro, które zajmuje Mikołaj, wersalka, kolejne lustro, kibelek, prysznic.
Stoimy właśnie pod czymś takim jak Water Tower pod Koloseum. We Włoszech są takie właśnie miejsca, gdzie można sobie po prostu...
Naładować wodę do butelki, macie pół litra, 1,2 i chyba taką szklaneczkę małą i napełniacie sobie butelki, to jest wszystko darmowe, bo jest tu ogromny żar.
Dokładnie. No, props, bo w żadnym innym kraju tego nie widziałem.
Właśnie siedzimy sobie na murku i będziemy spożywać nasz pierwszy dzisiejszy posiłek w sumie. Mamy focaccię
I w sumie nie wiem, co to jest do końca, ale coś z oliwkami, pomidorem.
i nie wiemy co to drugie. No. Także tak sobie tu siedzimy, tam siedzą ludzie, my jesteśmy outsiderami, więc zawsze siedzimy inaczej.
Jesteśmy aktualnie przy... <laughs> Jak to się nazywało? Jesteśmy właśnie przy Orologio d'Acqua de Pincio.
I jest tutaj taki zegar napędzany wodą z 1867 roku. Zaraz Wam pokażemy. No ale w sumie uznaliśmy, że Wam pokażemy to miejsce, bo no takie miejsca jak Koloseum albo nie wiem, Forum Romanum wszyscy znają, a to jest takie nietypowe, a jest bardzo ładne i myślę, że warto odwiedzić, tak odpocząć od tego natłoku ludzi i tego <laughs> ciepła, bo naprawdę w Rzymie jest piekielnie, a tu jest fajnie, wietrzyk, jakiś tak przyjemniej.
No to prawda. Serio, mega przyjemne miejsce i polecam. No mówię, tym bardziej, że jest i papugi.
I są tu wielkie mewy, jak jeszcze i papugi, także jak jeszcze zobaczymy, to wam nagramy.
To jest to miejsce, jest mega magiczne, wygląda w ogóle jak z bajki, ale to zaraz zostaniecie jakiś fajny filmik.
Aktualnie znajdujemy się na szczycie schodów hiszpańskich. Zaraz wam pokażę dół, bo widok z góry na dół jest przepiękny. Tu macie, jakie mają ogródeczki ładne na tarasach. A tam oczywiście tłum przy fontannie. Pięknie, pięknie.
Wspinamy się właśnie w 32-stopniowym upale po to, żeby zobaczyć dziurkę od klucza.
Ale jak ładno!
No, także nie pytajcie dlaczego. Mam nadzieję, że będzie warto.
Okej, teraz stoimy w kolejce do bramy, w której znajduje się dziurka od klucza na widok Bazyliki Świętego Piotra, więc może uda mi się coś dla Was nagrać.
Jest to o tyle ciekawe miejsce, ponieważ znajdujemy się na terytorium włoskim, zakon rycerzy maltańskich, do którego prowadzą te drzwi, jest suwerennym terytorium Malty, a widok przez dziurkę od klucza jest na Bazylikę Świętego Piotra w Watykanie. To miejsce łączy ze sobą trzy państwa.
Dzień dobry, tutaj jest Miki, a tutaj witamy nowe państwo, czyli Watykan. Cóż mogę powiedzieć, jest to moje drugie mikropaństwo. W pierwszym byłam w Monako, no ale robi to wrażenie. Jeszcze trafiliśmy na bardzo ładną pogodę, w sensie, że już jest po zachodzie i te chmury dają taki klimacik. Także no mega. Uwaga, mamy polski akcent. Oh yeah!
To są moje ulubione drzewa i właśnie się dowiedziałam, że są po prostu sosny pinia. Także podzielę się z wami tą lekcją geografii, jak w sumie biologii. <laughs> A to jest Miki. Idziemy sobie właśnie parkiem Muzeum Borghese. Niestety nie udało nam się wejść, bo już na dzisiaj bilety są wykupione, a przez internet nie dało się ich kupić. Także no niestety będziemy musieli się...
Polecam kupować wcześniej, ale no ciężko generalnie.
No my nie mieliśmy takiej opcji, żeby w sumie kupić wcześniej.
No nie wiedzieliśmy, o której godzinie, gdzie będziemy.
Ale jak będziecie, to bardzo polecamy to muzeum, bo jest przepiękne. I po prostu musimy się zadowolić parkiem i spacerkiem.
Park też jest fajny.
Także z takich miejsc, których nam nie udało się odwiedzić, a Wam polecamy, to na pewno ogród botaniczny w Rzymie i właśnie to Muzeum Borghese, bo jest przepiękne z tego, co widzieliśmy na zdjęciach. I myślę, że warto to odwiedzić. A ja szczerze wcześniej nigdy o tym nie słyszałam. Także Wam mówię, żeby się z Wami podzielić. No i jak będziecie jeździć w takich letnich miesiącach do Rzymu, to polecam się zaopatrzyć w cienkie ubrania, w butelkę z filtrem, bo są tu po prostu takie water towery jakby.
Butelkę z filtrem.
I przede wszystkim możecie też na przykład parasol. Myślę, że to też by była spoko opcja. Wpadliśmy do restauracji, tu macie nazwę, i wzięliśmy tak, tu jest carbonara, a tu jest amatriciana.
Tak,
Chyba tak, i zaraz otworzymy. Strasznie duża porcja, nie? A zapłaciliśmy w sumie za 1,6 euro. Okej, i teraz carbonarę otwórz. Wygląda ciekawie. Zaraz damy znać. Jedzenie było pyszne i naprawdę każdy, kto przyjedzie do Rzymu, powinien spróbować tej miejscówki. I co chcielibyśmy Wam jeszcze powiedzieć?
No generalnie super obsługa, bardzo szybko.
Tak, no.
Można jeść na miejscu i wziąć jakby na wynos. Bardzo fajnie pakują w ogóle te rzeczy. No i jedna porcja kosztuje 6 euro, to myślę, że jest mega duża.
A jest mega duża w ogóle.
Jak na włoskie warunki uważam, że nawet za duża, bo aż ciężko się potem idzie, nie? Bo jest to jednak makaron, nie?
No w ogóle we Włoszech jest tak, że przynajmniej w tych miesiącach takich wakacyjnych, że tu się naprawdę nie chce jeść.
Naprawdę.
Wam się chce cały czas pić, pocicie się, ale wam się nie chce jeść. I
Tak, i już rozumiemy, dlaczego Włosi dają bardzo małe porcje jedzenia, Bo generalnie ja nigdy nie jestem tutaj głodny, praktycznie ani chwili nie byłem głodny, odkąd przyjechaliśmy.
Ale zawsze chcemy czegoś spróbować i to jest tak, tak, no.
Tak, bo zawsze coś ładnie pachnie, nie? I mam takie coś, no kurde, trzeba iść, nie? I no już jakby tą włoską kulturę w pewien sposób rozumiem.
Chciałam się z wami podzielić, jak tutaj jest pięknie. To jest Piazza di Popolo, a to są te ogrody, gdzie byliśmy.
Popolo.
I patrzcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Jakby te dwa budynki to jest jakby takie odbicie lustrzane i jak stanie się centralnie prosto, no nie wiem, mega.
Jeszcze łuk z tyłu pokaż.
Pięknie. I jeszcze jest taka brama jakby na to. Mega ładnie. Muszę powiedzieć, jak ci się Rzym podoba?
Bardzo fajne miasto.
Bardzo polecamy, ale szkoda, że nam się nie udało tych dwóch rzeczy zwiedzić. Ale to może jest powód do tego, żeby przyjechać po raz drugi.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Także no. Teraz czekamy na zielone światło.
Do Rzymu się chyba wraca właśnie.
No właśnie, no. Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, pamiętajcie.
Main character in Rome. Jesteśmy już na dworcu Roma Termini i czekamy na nasz pociąg do Reggio di Calabria. Jedziemy do miejscowości Villa San Giovanni, to jest jedna stacja przed Reggio di Calabria. Takim pociągiem pojedziemy, taki sam jak ten, jest to Pendolino 250 bodajże. Tutaj jest linia Frecciargento, czyli jeszcze taka lepsza Frecciarossa, czyli jakby takie Intercity Premium u nas. Express Intercity Premium, a to jest po prostu coś takiego jak odpowiednik Express Intercity. Czekamy, mamy jeszcze 50 minut do odjazdu. Pokażemy Wam, jak zarezerwować bilet przez Rail Planner. I na przykład chcemy sobie za 50 minut pojechać do miejscowości Villa San Giovanni. I tak wygląda sama rezerwacja tego.
Tak, pokażemy wam jeszcze, jak wygląda w ogóle pas. Macie imię, nazwisko i wchodzicie i macie tu wszystkie jakby swoje przejazdy. Tu macie te 7 dni, przez które musicie przerobić waszą trasę. Tu widać, że mamy już 2 dni jakby zużyte, a mamy 7. I teraz robimy tak. Tutaj wpisujemy sobie Roma Termini, bo to jest jakby stąd jedziemy. I teraz tak. Villa. Boże. <laughs> Villa San Giovanni. Dotąd się udajemy.
Dokładnie.
Search. Oh, got it. I to jest 17:20. <laughs> Dobra. Tutaj dajemy save. My trip. I teraz idziecie do swojego pasa. Dobra, my trip. Czyli wchodzicie na tutaj, na my trip. Tutaj macie to. I musicie go po prostu włączyć jakby ten bilet.